Na blogu SCS pojawił się duży wpis na temat nadchodzącego DLC do American Truck Simulatora. Za chwilę obejrzymy sobie zdjęcia i pogadamy chwilę na ten temat. Jest to zestaw mikrowywiadów z twórcami gry, którzy wypowiadają się na temat tego właśnie, jak wygląda tworzenie tego typu dodatku, co oni sądzą na ten temat i czym się konkretnie zajmują w ramach tworzenia tego dodatku, więc odsyłam do konkretnego wpisu, a tymczasem sobie możemy obejrzeć zdjęcia. Wywiad jest z Patrykiem, Seki, Martinem, Iloną i Antonem. To jest część tej ekipy, która się zajmuje tworzeniem tego DLC Kansas. Oczywiście w studiu częściowo jest ustawiona, a częściowo mają wgląd w po prostu jakieś inspirujące rzeczy w internetach i po kolei się wypowiadają we wpisie, ale możemy też zobaczyć przy okazji parę nowych zdjęć z samego Kansasa. Czy tak to się odmienia? Z samego stanu Kansas. Być może coś nowego da się tu zobaczyć. Na pewno mamy zestaw nowych budynków, które są takimi landmarkami. Budynki charakterystyczne znajdujące się w różnych miejscach tego stanu. Z opcji zobaczenia w edytorze. I coś ciekawego na pewno z tego w przyszłości zobaczymy w samej grze. Być może się pojawią jakieś animowane te budynki też, kto go tam wie. To by było bardzo interesujące, gdyby jakieś światła mogły migotać czy coś takiego. Tego chyba jeszcze się nie zdarzyło, żeby były w ten sposób budynki animowane. Ale może się wreszcie jakiś taki budynek pojawi. Wiemy na pewno, że jest możliwość edytowania i animowania modeli budynków, jak na przykład różnego rodzaju wiatraki, które się kręcą, ale żeby były światła animowane, to jeszcze się nie spotkałem. Powinno być to wykonalne na tym silniku. Co my tu mamy? Kolejna farma. Jakby tych farm było za mało. Ale niektóre budynki rzeczywiście są fajne i jestem ciekaw, jak to w grze będzie wyglądać. Na sam koniec dojdziemy do chyba najciekawszych screenshotów, które są upublicznione w tej chwili. Jakiś sklep. To wygląda jak wieża kontroli lotów z lotniska, ale to jest biurowiec jakiś.
To są te screenshoty, gdzie tu widzimy proces tworzenia modeli w grze na podstawie Google Earth, Google Street View i innych źródeł, do których dostęp mają twórcy gry. Więc tu są jakieś materiały źródłowe i mierzenie odległości, próby odtworzenia takich budynków w ramach prefabów. Z tego względu, że jest to dosyć trudne zadanie pogodzenia skali gry ze skalą rzeczywistą i maksymalne odtworzenie takich budynków, żeby dało się z nich jednocześnie zrobić jak najwięcej tych budynków w grze, żeby było jak najmniej nowych modeli, bo to oszczędza miejsce, a z drugiej strony jak największa różnorodność, więc jakieś takie kompromisy na pewno są, żeby to przypominało jak najbardziej, ale nie było często dosłownym odwzorowaniem. Chociaż zdarzają się jakieś budynki, które są dosłownie odtworzone, właśnie te landmarkowe. W każdym razie tych budynków będzie trochę, tych nowych prefabów fabryk będzie też trochę. I jak to wszystko zostanie stworzone, to poczekamy jeszcze chwilę i niedługo powinien pojawić się wpis jakiś właśnie z fabryczek, z nowych miejsc dostarczania towarów w Kansasie i zobaczymy wtedy, jak te nowe budynki powstały i co stworzyli dla nas. Na pewno będzie można to wykorzystać w tworzeniu własnych map, jeżeli mamy dostęp do edytora. No dobra, widzimy się na trasie i do zobaczenia.